W poprzednim odcinku omówiłem, jacy żużlowcy dostawaliby złotą piłkę do sezonu dwa tysiące siedemnastego. Dziś dokończymy tą serię, gdyż jest to druga część tego odcinka. Przed obejrzeniem tego filmu zachęcam do obejrzenia moich poprzednich odcinków. Ja jestem Kuba, witam na kanale Żużlowy Kącik, zachęcam do subskrybowania, a teraz przechodzimy do właściwej części filmu. W roku dwa tysiące osiemnastym Grand Prix wygrał Tai Woffinden, a Zmarzlik, który w tamtych latach zaczął dominować, był tuż za nim, bo na drugiej pozycji. Jeśli chodzi o średnią biegową, to w tej klasyfikacji wygrał Polak, a Brytyjczyk był dopiero na piątym miejscu. Jego Sparta Wrocław zajęła trzecie miejsce w Ekstralidze, kiedy Zmarzlik ze Stalą wywalczył srebrny medal w Mistrzostw Polski, a więc Zmarzlik otrzymałby już swoją trzecią złotą piłkę w karierze. Sezon dwa tysiące dziewiętnasty był walką Duńczyka Leona Madsena i Polaka Bartosza Zmarzlika. Ten pierwszy Grand Prix nie wygrał, bo tam triumfował Zmarzlik, ale za to w Ekstralidze miał najwyższą średnią biegową, pokonując Zmarzlika o zaledwie trzydzieści trzy setne punkta. Drużynowym mistrzem Polski została Unia Leszno, w której składzie znajdował się znakomity w tym sezonie Emil Sajfutdinow, lecz on w Grand Prix zajął trzecie miejsce i przez to wykluczam go z walki o złotą piłkę. Madsen z Włókniarzem Częstochowa zajął niezłe czwarte miejsce, Stal Gorzów ze Zmarzlikiem w składzie zajęła rozczarowujące siódme miejsce i moja opinia może być kontrowersyjna, ale złotą piłkę w tym sezonie oczywiście moim zdaniem powinien otrzymać Leon Madsen. Grand Prix dwa tysiące dwudziestego wygrał Bartosz Zmarzlik z przewagą szesnastu punktów nad Woffindenem. Emil Sajfutdinow z Unią Leszno zdobył Mistrzostwo Polski oraz miał najlepszą średnią biegową w lidze, lecz Rosjanin był daleko, bo dopiero na ósmym miejscu w klasyfikacji ogólnej Grand Prix. Zmarzlik i tak ze Stalą Gorzów był na bardzo dobrym drugim miejscu w Ekstralidze, więc w mojej opinii właśnie jemu należałaby się złota piłka w dwa tysiące dwudziestym roku. Artiom Łaguta był mocny w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym, bo wygrał Grand Prix, ale Zmarzlik stracił do niego tylko trzy punkty, a w klasyfikacji średniej biegowej to Polak wygrał. Łaguta był w niej trzeci, a Rosjanin z G K M Grudziądz jak w to w zwyczaju zajął siódme miejsce. Zmarzlik został wtedy brązowym medalistą Mistrzostw Polski, co dałoby mu raczej piątą już złotą piłkę. O sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim nie ma co zbytnio mówić, ponieważ wtedy zdecydowanie dominował Bartosz Zmarzlik. Wygrał Grand Prix, wygrał klasyfikację średniej biegowej w lidze oraz zdobył srebrny medal Mistrzostw Polski, a więc dominator z sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego po raz kolejny wygrałby plebiscyt Złotej Piłki. W komentarzu koniecznie napiszcie, kto wygrałby Złotą Piłkę w kończącym się już sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim. Chętnie przeczytam wasze wypowiedzi. Zachęcam do subskrybowania kanału, zapraszam na pozostałe filmy. Ja się z wami żegnam, no i cześć!